Z tej strony Stefan, no po prostu Stefan, no Stefan. Dzisiaj drugi odcinek z Brawl Starsa ze Sławem.
Dzień dobry.
I w ogóle zasubskrybujcie kanał. W ogóle jakiś ktoś zasubskrybował mój kanał i w końcu zdobyłem 25.
No.
To dziękuję. Czekaj, bo ja miałem Edgara zmienić w sumie.
Nie. Nie. Ja pamiętam, że ja byłem twoją 15.
Czekaj, zobaczę.
subskrypcją, bo pamiętam. Jak miałeś 14, ja cię zasubskrybowałem i miałeś 15.
Na nokaucie mam tak mało.
A ja dalej patrzę, z kim ja mam grać, no. Tu jest tyle tego.
No, na nokaucie możemy grać. Czemu mam tyle myśl na solo?
No bo solo to jest najczęstszy tryb. Ja gram tą. Jak ona się nazywała? Poczekaj.
Wysłałeś?
Nie, poczekaj, ja patrzę, o, Mendą, ja będę grał Mendą.
Dobra. Co ja miałem teraz zrobić? A, gramy na nokaucie?
Może być, bo mam też misję. Ale ja bym już dokończył te na gorącej strefie, chyba że nie chcesz.
W sumie to mam jedną misję. Nie zostało mi. To dawaj.
Okej.
Najwięcej to mam na solo w sumie. Po co ja jestem przykryty?
Nie wiem, sam się kłóciłeś przed chwilą, że chcesz być przykryty.
<laughs> Nawet nie wiem po co.
Ale...
Nie, nie jest mi...
Jezu, bójda, bójda, bójda.
Nie. Nie jest mi zimno, nie jest mi ciepło. Znaczy jest mi ciepło.
Shade mnie chciał udupić, tak zwany.
Ja pie.
Shade, Shade'ioszka.
A mnie udupił.
Dobra, mnie udupi Max. Na Maxa mnie udupiła. Ten nasz kieł to jest jakiś taki trochę nie tego. Jeszcze mój ult nikogo nie trafił, za co?
Zabiłem i bym jej. Idźcie na strefę, idźcie na strefę. Uciekaj! Ale uciekłem mu. O
Fucking shit.
nie! Pewnie to będzie najlepsza akcja z nas życie.
Powiem ci, że ja jestem w tak zwanym ścieku.
Nie, mam GG. Czemu? Co to znaczy ścieku?
Dobra, jest super, jest super. Jest super, jest super.
Jak ich zabijemy, to mamy szansę wygrać. Mamy szansę wygrać, tylko że oni mają całkiem...
Max, na Maxa mnie zaraz... A dobra, ja ją zabiłem. Dobrze, i na strefę. Pięknie, super, świetnie, zajebiście.
Ale mu... Pa, ej, on używał ultu, ja mu przeskoczyłem ult i mu coś nie wyszło.
To było piękne.
Widziałeś to?
No.
Uciekam. Ale mu nie wyszło, ale ci nie wyszło, Sejdziusz.
Jest!
O, ej, zobaczymy, czy moja...
Ole, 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 ole.
No, jak moja akcja nie jest najlepsza? Powinna być moja akcja. Czy jest najlepsza?
Ej, muszę jeszcze zabić 5 przeciwników i jeden raz wygrać na tym. I to zagraj ponownie. Zagraj ponownie.
W drużynie. O, wszystko, prawie wszystkie. O, do mnie, no dawaj inne.
No i raz, bo dosłownie ja wystarczy, że teraz tylko zagram i mam gotowe te misje.
Wszystkie?
Wszystkie na tym, na tym.
W gorącej strefie?
Dokładnie tak. Ty, a jak jest gorąca strefa, to nie, czemu nie ma zimnej strefy?
W sumie.
No właśnie.
Ja pierdolę, w tam sekundy.
Ole! Stefan, no po prostu ty jesteś taki Stefan, że aż Stefan. I o siemanko z tej strony Stefan, no po prostu Stefan, to Stefan.
Jak mnie... Oni mają...
O, Edgar mnie udupi.
Przegramy, przegramy.
Ale go załem.
Mamy, przegramy, to widać przecież, przegramy.
Zabili mnie. Przegramy to. Za dobrze nam szło, za dobrze nam szło.
Glapa! No.
To było wiadome. Dziękuję ci, tyle ci powiem. Bardzo ci dziękuję, że go zabiłeś. Kurde, głupi ośmiobitowiec.
No i deda mam. Chyba nie graj, bo to się nie opłaca w sumie i tak, ale chociaż coś. Ja zmieniam na knockout. Mówiłem ci, żeby zmienić tryb.
No i miałeś rację.
Jak? Ta gra czasami jest taka denerwująca.
Patrz, zaraz Edgara zabiję. Zabijemy Edgara.
No ale player me. Czyli Dynamike.
Dobra, zabijemy ośmiobitowca. Shit. Zabij go, zabij go, zabij go, dawaj!
Zabiłem.
Pięknie. Super. Dobra, ja już wiem, że to przegramy, ale i tak, świetnie.
Ej, ej, mamy szansę, mamy szansę. Dobra, nie mamy szans. Już się nie opłaca. No, mówiłem.
Aha. Mieliśmy połowę ich. Chłopie, musiałbym zabić jedną osobę i raz wygrać, żeby to się udało.
Ja nie chcę się na tym.
Dobra, już nie będzie.
Ja mam też, mi się...
Aniołowy, znów jakieś dziadostwo.
Ja mam...
Dawniej z tych aniołowych to dostawałem super rzeczy. Teraz to dostaję byle dziadostwo.
Mam tysiaka.
Epicki, co z niego dostałem? Oczywiście ulepszenia, czyli największe dziadostwo. Mam już 3000 tych, jak to się nazywa? Kredytów na 5500 na tą kartę.
A. Wyposaż. To chyba.
Ale gówno.
I to potem może. Jakie to jest drogie. No bo ty masz piosenkę włączoną w sumie. To ja mam 7 nagród. Rzadki no. 1000 monet. Epicki, dajcie za tym skin do Edgara. Nie najgorzej, wyposaż teraz. Ej, dzisiaj mam jakieś szczęście.
No.
Ja nie mogę. Nie, nie chcę.
Czy ja mam dalej grać Mendą? Tak, dalej. Muszę zabić 15 osób Mendą, a już zabiłem 7. I muszę zadać 10 tysięcy obrażeń, ale już mam 8 tysięcy, prawie 9.
Kiedy ja to kupiłem? Gwiezdną moc. Nie wiem.
Nie haku.
Nie wiem, od kiedy ja kupiłem Gwiezdną moc.
Ja też nie wiem i się nie wiem.
Dobra, gramy. Chyba.
Gameplay!
Chodź. Czekaj, czekaj, no po co klikłeś? Udaje się wyjść. O, patrz, nie dają wyjścia.
No.
Bo cię...
Wyjście jest zawsze wtedy, kiedy go nie potrzeba, nie? Ej, mam idealną postać na to, bo to jest na daleko.
Ja mam chyba najgorszą.
Pewnie, że tak.
Jak ja dawno nie grałem na tym trybie.
Dostał już ktoś jakiś gałgan, banan, bandaż.
Mamy przegraną raczej. Mówiłem.
Szelka, szelka, szelka ma szelki. Ta Bi, jak my szybko nie zginiemy, to mamy szansę z nimi wygrać, bo patrz, jak ta Bi dobrze gra. Ta Bi to jest jak bidon. Bidon. Bi, bidon. Dostał ktoś? Dobrze, dobrze. Sigma, Sigma, Sigma. O kurde. No Sigma, bardzo no Sigma. Jest bardzo no Sigma.
Ucieka, lun, lun, lun. O kurde. Czekaj!
No Sigma, bardzo no Sigma.
Mam go, mam go, mam go!
Dobra, leży. Dobrze!
Jest! Miałem tak mało HP, ale się udało chociaż.
Sigmę, dałem spraya Sigmy. Ale te sigmowatości tak wyleciały. Uwaga, szelka w krzakach, nie wchodzić do krzaków. Szelka w krzakach z ultem.
Ona jest słaba.
Dobra, już nie ma ulta.
No nie, mam raczej przeglaną. Raczej. Przeglamy raczej.
Au.
Jak nie ja, to raczej przegramy. Bo ja powiem, ja dużo robię chociaż.
A ja to niby nie?
Przegramy, mówiłem.
Kurde. Takie mapy wybierasz, wiesz, kolego, tak naprawdę przesadzasz.
A jej mamy...
Ty, ja zapomniałem, że mieliśmy zagraj ponownie kliknąć.
No a się dobrze nie kliknąłeś. Muszę zobaczyć, jakim zadymiarzem.
Takim, co jest na daleko.
Dali mnie. W sumie. Shelly mam.
Bellą! Ona jest na daleko. Tylko ją ulepsz jak możesz.
Nie, nie. Ja gram Jackie chyba.
Jack... Nitą!
Nie, Jackie. Bo tutaj mam 4 misje akurat.
Ale chłopie, Jackie jest też na blisko.
Wiem.
A, dobra. Chcesz, to giń.
Ginę i tak pierwszym. Mam najgorszy tryb. W ogóle teraz zobaczyłem.
Chomik.
Ty masz diament?
Tak, ja mam diament. Znaczy nie w tym sezonie, w tamtym miałem i sobie tak ustawiłem, żeby to było widoczne.
Nie widziałeś tego. Ej, to było w ogóle wszystko, bo już
Pa, jak zrobiłem z ultem tą gnidę.
Ej, to było w ogóle wszystko na odcinek, no i papa. Pa. Musisz 11 minut. No i papa. Pa.
To chłopie, ty musisz naprawdę co